Mamy dzisiaj dla Państwa, a w zasadzie dla wszystkich małych pacjentów bardzo dobrą wiadomość. Otóż oddział onkologiczno-hematologiczny znowu w Chorzowie rusza.
Ordynatorem będzie pani doktor Katarzyna Machnik, specjalista z tej dziedziny. Pacjenci do nas wracają, ci, którzy się leczyli, a leczyli się teraz w Zabrzu, w Katowicach, nawet w Krakowie, więc to była sytuacja niekomfortowa dla rodziców, jednak do, dojazdy. Już rodzice wiedzą o tym. No i przyjmujemy pierwszego grudnia, przyjmujemy nasze, naszych pacjentów starych, nowych na oddział.
Ciężka praca dyrektora, nie ukrywam, spowodowała i wiele rozmów przeprowadzonych z różnymi specjalistami w końcu doprowadziły do, można powiedzieć, szczęśliwego finału.
Zdecydowała bardzo taka emocjonalna więź z pacjentami, z, z, z tą wykonywaną specjalizacją. I los tych małych pacjentów rzeczywiście no, jest szczególny, tak? Oni potrzebują oprócz profesjonalizmu i takiego profesjonalnego podejścia i nowoczesnego leczenia potrzebują ciepłej, domowej atmosfery i potrzebują ludzi, którzy to robią z pasją.
Co do organizacji, to tak powiedziałbym, tak jak było. Znaczy ilość pielęgniarek, które ja nie zwalniałem pielęgniarek, ja na ten okres oddelegowałem na inne oddziały. I wszystkie te panie chcą i akceptują powrót na ten, swoje, na ten swój oddział, bo go bardzo jak gdyby szanują, kochają. I mamy też młodzież, która za, na wiosnę zrobi tą specjalizację, no ale na dzisiejsze jeszcze nie ma. Czyli powiedziałbym zespół lekarski, ten, który był, pani ordynator jako nowa, pielęgniarki oddziałowa, wszystkie zespołu poprzedniego.
Przygotowujemy się technicznie w tej chwili, bo właściwie no tak, ludzi mamy. Oczywiście jesteśmy jeszcze w trakcie poszukiwań kolejnych osób, bo im więcej nas będzie, tym, tym, tym prościej będzie nam zapewniać bezpieczeństwo pacjentom. No a w tej chwili dokończamy takie prace, które no remontowe, ale jakieś drobne remonty, które pozwolą wrócić pacjentom do czystego po prostu takiego odświeżonego oddziału.